Znajdujemy się, proszę Państwa, obecnie na pustyni w stanie Utah w Stanach Zjednoczonych. Tu niedaleko M D R S, to jest ośrodek badawczy pustynny, naukowy badań Marsa. I w dniu dzisiejszym, pierwszego czerwca, odbywają się tutaj zawody U R C, U R C, University Rover Challenge. I są to zawody łazików marsjańskich zbudowanych przez studentów Politechnik z całego świata, głównie amerykańskie, kanadyjskie, indyjskie i trzy łaziki polskie. Tutaj przed nami e, znaj-, e, widzimy zespół z Wrocławia, studentów z Wrocławia, łazik Scorpio, przygotowanie się do konkurencji, która się nazywa Sample Return. I jest to e, poszukiwanie życia mikrobiologicznego na Marsie. W tym przypadku e, studenci będą za pomocą swojego łazika Scorpio. Ten łazik tam widzimy w dali. Za pomocą tego łazika Scorpio będą e, pobierali próbki gruntu do analizy i e, w celu wykrycia mm, życia mikrobiologicznego, jakieś bakterie, grzyby czy inne elementy. E, tu widzimy usytuowanie, umieszczenie, postawienie masztu, który będzie służył do komunikacji z łazikiem. Z łazikiem. Tak wygląda to miejsce na pustyni Utah. Proszę zobaczyć, jakie piękne wzgórza, piękne formacje geologiczne, piękne utwory, rzadko spotykane. Pustynia Utah, Utah, to miejsce, gdzie się znajdujemy, to jest właśnie jednym z siedmiu miejsc na świecie, które bardzo przypomina swoim wyglądem krajobraz marsjański. Życzymy studentów Politechniki Wrocławskiej, konstruktorom łazika Scorpio, powodzenia w tej konkurencji.